Witajcie, witajcie. Jeżeli Wam się podoba moja praca, jeżeli Wam się podoba to, co robię, będzie mi bardzo miło, jeżeli wpiszecie mój kod twórcy. Jest on MOntercool. Jeżeli nawet Wam się nie podoba moja praca, to wesprzyjcie kogokolwiek, gdyż to zawsze każdemu fajnie pomaga, rozwija dane kanały. Nie bądźmy jak Janusze polscy, że nie, skoro ja nie zarabiam, to nikt nie zarobi. Są to groszowe pieniążki, ale zawsze tam się grosik do grosika, zawsze się to zbiera. Was to nic nie kosztuje, więc jeżeli to będzie mój kodzik, będzie miło. Jeżeli nie, to wspierajcie kogoś innego. A teraz nie przedłużając, zapraszam na filmik. Witajcie, witajcie. Sezon 10. Już dzisiaj. Piękny trailer. Jak zawsze Epicowi nie można niczego zarzucić. Znaczy, pewnie większość z Was już to oglądała. <clears throat> Ale taki wstęp sobie postanowiłem zrobić. Ta mina jest rewelacyjna banana. Strasznie mi się podobało. Więc, drodzy Państwo, sezon 10. Już dzisiaj zaczynamy sezon 10. Co będzie z grą? Przekonamy się. Ostatnia deska ratunku, tak można powiedzieć. Czy w jakikolwiek sposób odratują giereczkę? Nas bardziej interesuje, znaczy nas, mnie bardziej interesuje ratowanie świata oczywiście. Bardzo mnie ciekawi, co wykombinują. To jest oczywiście zwiastun 10 sezonu. No tak jak mówię, wszystko pięknie, ładnie. Epic jak zwykle przygotował. Sezon 9. Dla mnie klapa totalna. Początek jeszcze spoko, później już totalnie nic. Zajęli się World Cupem i generalnie wytłumaczyli się, że wyjechali na wakacje, więc będą błędy naprawiać, jak wrócą. Super. Kilka rzeczy o aktualizacjach. To, co pewnie już większość z Was wie, ale że tak powiem, chciałem oficjalnie wam taki filmik puścić, bo oczywiście ja pójdę do pracy, więc już wy będziecie mogli zacząć, że tak powiem, się bawić. Ale z drugiej strony w sobotę zapraszam wszystkich. Pewnie jakiś karnecik sobie rozlosujemy dla osób, które jeszcze nie mają karnetu bojowego.
Więc zachęcam. Będzie to niespodzianka. Jeszcze nie wiem, ile karnetów będzie. Czy to będzie 1, czy to będzie 2, czy to będzie 5, 10, 20, jeszcze nie wiem dokładnie. Ale wszystkich serdecznie zapraszam. Będziemy, że tak powiem, losowali sobie osoby. Teraz wracając do tego, co będziemy mieli. Oczywiście Epicowi bardzo zaczęło przeszkadzać, że ludzie grają gry wojenne na AFK-u. Więc co postanowili zrobić w sezonie 9, 10? Postanowili no, znerfić całkowicie, tak? Gry wojenne. O dziwo zostają. Dziwne, ale zostają. Ponadto wyzwanie. Chmara pustaków zostanie usunięta. Wow, przeszkadza, naprawdę bardzo przeszkadza. Ja tam akurat to nawet nie ruszałem, nawet tego na tym trybie nawet nigdy nie farmiłem, zawsze farmiłem na innym trybie, więc o dziwo nie tyczy mnie to w żaden sposób. Trudno. Oczywiście dostaniemy na poszczególnych mapkach poszczególne nagrody, dodatkowe złoto, materiały do ewolucji, złoto reprofit, no i na Twin Peaksie epicki, legendarny do wyboru z profitem i tak dalej. <laughs> I tak samo, co jeszcze postanowili zrobić, zmniejszymy również nagrody za początkowe fale wytrzymałościowe. Łatwo sobie z nimi poradzić, więc o dziwo co? Łatwo możemy sobie poradzić, więc obetnijmy to jeszcze bardziej w dół, ale dobrze. Nie będę komentował tego, bo na misjach dają nam wszystkiego mnóstwo i tak dalej, ale nagle na Wargamesach im też przeszkadza, znaczy na grach wojennych przeszkadza, że coś tam dostaniemy więcej. Śmieszne, ale to jest Epic. Logika jaka jest, taka jest. Nie mamy co, że tak powiem, się dziwić. Więc co jest jedno, to jest jedna z rzeczy. Gry wojenne się zmieniają, ponieważ Epic nie doszedł do tego, że ktoś może się na tyle fajnie obudować, mieć tak przemyślane, że można na awku grać, więc to generalnie gra polega na tym, żeby awkować, tak, czyli obudować bazę jakkolwiek i mamy czekać i co się będzie działo. Przecież po to właśnie mamy tunele, pułapki i tak dalej. No ale tak jak mówię, no Epic sobie wymyślił coś innego. Za to chcą, że tak powiem, zmusić graczy, aby zaczęli grać na normalnych misjach, ponieważ tam ich nie ma, więc tak samo talony zostaną też usunięte. Kolejna jakaś tam logika ich dziwna, no ale trudno. Bywa, bywa, bywa. To jest jedna z rzeczy z aktualizacji, która się już pojawiła. W sumie ona się już 30 pojawiła, więc, że tak powiem, cóż, że tak powiem, tutaj więcej dodawać, nie dodawać, no nie? Uczą się. Zobaczymy.
Kolejna aktualizacja. Szafka w ratowaniu świata, część pierwsza. Czołem fani Fortnite'a. Czas na szafkę. Co będzie dostępne przy starcie sezonu? Ekran wczytywania, muzyka, emotki każdej kategorii, tańce, emotki, graffiti oraz zabawki. Czyli to, co już mniej więcej było zapowiedziane. Będziemy mieli emotki, no tu jeszcze się okazuje, że ekrany wczytywania i muzyczkę. Oj, sorki. Noc. Więc muzyczkę tak samo dostaniemy. Czy w ratowaniu świata pojawią się inne elementy kosmetyczne? Ciężko pracujemy. Podkreślam, ciężko pracujemy nad tym, abyście podczas walki mogli korzystać ze wszystkich dostępnych typów elementów kosmetycznych. Następnym dodatkiem do szafki będą malowania oraz kilofy. Ponadto, kiedy te ostatnie pojawią się w ratowaniu świata, wszystkie unikatowe wersje zdobyte w kampanii pojawią się również w Battle Royale jako elementy kosmetyczne do wyboru. Czyli generalnie będziecie mieć kilofy z poszczególnego ratowania świata, tak samo na berce. Wow, super. Ciężko pracujemy nad tym, aby nam, że tak powiem, umilić walkę na naszych burzówkach czy na misjach, żebyśmy mieli kolorowo, po prostu będę miał garłacza różowego w tym momencie i będę popierniczał po całej mapce, bo to jest teraz najważniejsze dla mnie oczywiście, żebym po prostu miał różowego garłaczyka i sobie skakał po całej mapie. Okej. Ciężko pracujemy, żeby z Was wyciągnąć jak najwięcej jeszcze pieniędzy dodatkowych, no bo to tak to w tym momencie zmienia, bo te kosmetyczne rzeczy w ratowaniu przez 2 lata były tak potrzebne jak koziej dupie, no, to wie, to wie. Czy zamierzacie dodatkowo usprawnić szafkę i elementy kosmetyczne? Tak jest, planujemy mnóstwo ulepszeń. Chcemy na przykład umożliwić Wam użycie emotek na ekranie w podsumowaniu misji, a także dodać informacje o dystansie w oknie czatu przy korzystaniu z zabawek. Chociaż każda emotka działa z każdym bohaterem, niektóre kombinacje skutkują błędami przenikającą oraz pozycjonowaniem. Ich naprawa to ciągły proces, który będzie trwał w trakcie tego sezonu. Oho, czyli generalnie już wiedzą, że i tak są błędy. I oczywiście chcą mnóstwo ulepszeń i teraz wszystko co to, że tak powiem, zawrze się w 10. sezonie, to będziemy naprawiać wszystkie emotki, których jeszcze nie wprowadziliśmy, a już wiedzą, że mają błędy, więc zamiast naprawiać grę, będą kosmetyczne rzeczy naprawiali, no ale dobra. Jak twórcy gry podchodzą do procesu dodawania? Podczas prac nad wprowadzeniem elementów kosmetycznych do Fortnite pomyślimy na kilku rzeczach. Po pierwsze, wszystkie elementy kosmetyczne powinny być całkowicie opcjonalne, dokładnie tak jak w Battle Royale. To jest fajny element gry, ale nie zapewnia żadnej przewagi podczas rozgrywki. Po drugie, nie chcemy nikomu niczego zabierać, jeżeli macie w chwili obecnej opcje kosmetyczne, z których korzystacie, zachowacie je. Po trzecie, zależy nam na tym, by elementy kosmetyczne były możliwie uniwersalne. Będziecie mogli korzystać w kampanii we wszystkich elementach, które posiadacie w Battle Royale, niezależnie od typu, o ile tylko można je przenieść do ratowania świata. Wszystkie emotki oraz kilofy z ratowania świata także pojawią się w Battle Royale, to co właśnie mówiłem. Czyli generalnie będzie to tak chyba wymienne, kupimy sobie tutaj, kupimy sobie tutaj, to nie ma znaczenia, tylko jeszcze oczywiście sklepu nie będzie, więc podejrzewam, że Tam gdzieś trzeba coś czytało. A, nieważne. Czy nadal jazda na kucyku z ludźmi, co zrobili jazdę na kucyku dzięki karnetowi bojoną sezon drugiemu? Tak, jeżeli posiadasz motkę kucyka, on się teraz chyba będzie zmieniał w galop, już nie będę czytał tego, to jest akurat mało istotne. Gracze, którzy zdobyli jazdę na kucyku w ramach karnetu bojowego sezonu 2, otrzymają teraz nową, ruchomą emotkę galop. Dzięki temu będzie wiadomo, że awansowaliście swój karnet na odpowiednio wysoki poziom. Jeżeli nie macie jeszcze jazdy na kucyku, możecie ją zgarnąć, wystarczy, że staniecie się fundatorami i kupicie ratowanie świata. Oczywiście, czyli musicie kupić oczywiście coś, żeby coś znowu też dostać. Jak będziecie mieli ją za darmo, no to co, że tak powiem, przez cały okres czasu od czasu było mówione, jeżeli ratowanie będzie za darmo, będziecie musieli dokładnie za każdą możliwą rzecz zapłacić. Więc jak komuś będzie zależało na ratowaniu, i tak będzie musiał ją kupić, bo jeżeli będzie korzystał z darmowego trybu, nic z tego nie będzie miał. Nie będzie miał dolców, będzie miał talony, żeby tylko grać w jedną grę. Czy w ratowaniu świata pojawi się sklep z przedmiotami? Tak, kiedy wszystkie elementy kosmetyczne będą już dostępne w kampanii, przyjdzie pora na sklep. W tej chwili skupiamy się jednak na umożliwieniu Wam korzystania z elementów, które posiadacie. Póki sklep nie pojawi się w kampanii, wszystkie dodatkowe elementy będziecie musieli kupować w sklepie Battle Royale. Czyli tak jak mówiłem, na razie będziemy kupowali na Battle Royale BRC i żeby je przenieść po prostu później sobie na ratowanie. Drodzy Państwo, wszystkie trailery, wszystko to, jakieś tam powroty do przeszłości, przyszłości i tak dalej. Wszystko to pięknie wygląda, ale to będzie jedna wielka klapa jak zwykle. Oni się skupiają na tym, żeby zarabiać jak najwięcej. Pięknie to kolorują, żebyśmy myśleli, że coś dla nas robią, to jest nic, że tak powiem, ważnego, interesującego. Wszystko się opiera o to, żeby jak najwięcej zarabiali, więc będą dodatkowo robić sklepiki, wszystko. Gracze i tak się nie będą pojawiać, bo skoro dalej będą endurance, to będzie się farmiło też inaczej. Będzie można sobie nawet na awka puścić endurance do tam 15, 16 fali. Też się będzie zdobywało, Wargamesy dalej się będzie farmiło. Talony, powiem tak, z talonami to pierwsze może 2-3 tygodnie będzie szał, robi się openingi, zdobędzie się wszystkie rodzaje broni, wszystkich bohaterów i później będzie klapa konkretnie, bo tak przynajmniej ja miałem. Ja zdobyłem ponad 200 tysięcy talonów, plus jeszcze na Science Fiction Llama z 250 tysięcy zdobyłem talonów, czyli 50 tysięcy zdobyłem stricte na Science Fiction Llama, resztę zdobyłem w UB Llamach, których tak naprawdę mógłbym sobie odpuścić, bo wiecie, to już generalnie miałem po jednym, zbierałem tylko do księgi kolekcji, więc 50 tysięcy talonów mi wystarczyło, żeby zebrać wszystko, co potrzebowałem. No i koniec mógłby być sezonu, tak? No bo cóż więcej. No nic, zobaczymy, co będziemy robić w sezon 10. Mam taki drobny jakiś tam plan, Może dzięki Wam się uda po prostu zrobić sobie jeden sztandarek w sezonie 10, przynajmniej na BRC, tak? Będzie wesoło, raz lepiej, raz gorzej, wiadomo. Jestem graczem ratowanka, ale chciałbym przynajmniej jeden sobie sztandarek na BRC zrobić. Mam nadzieję, że mi pomożecie w tym. Co myślicie na ten temat? Wpiszcie w komentarzach. Ja się z Wami żegnam. No niestety wczoraj streamka nie było, ponieważ się bardzo źle czułem, więc nie dałem rady odpalić. Więc do zobaczenia w sobotę. Coś pewnie odpalimy z karnecików. Tak, mówię, coś zrobimy z karnetów bojowych, coś tam rozlosujemy, więc wszystkich będzie mi miło oczywiście, jak przyjdziecie do mnie na streamka. Ja tak samo właśnie w taki sposób będę chciał was jakoś tam nagrodzić, tak, żebyście mieli lepszy start w sezonie 10. Oczywiście ważna rzecz to jest subek na kanale, to jest oczywiście najważniejsza rzecz, jeżeli nie macie subka, to nie będzie kaplica dalej losowane. I druga sprawa, tak samo nie może być anonimowy subek, to jest też bardzo ważna sprawa, no nie? Z mojej strony to jest tyle, cześć, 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 do zobaczenia, widzimy się w sobotę.